Kurczę. Siemanko, to ja, Dabster, możecie mnie kojarzyć i piszcie coś, dawajcie łapki w górę. Dobra. Już jest jedna łapeczka. Ogólnie co do tej skręconej nogi, kostki, no to chciałem powiedzieć, że trochę smutno mi jest. Oko czy klapa? Dobra. No to tak. Jeżeli chodzi o live'y wszystkie, to kończę z YouTube'em. I to nie jest żart. To już nie ma o czym mówić, po prostu to nie jest żart, bo dostałem, nie mogę już, no jakby wam to wytłumaczyć wszystko. Mogę nagrywać filmy, ale nie mogę niestety. Nie mogę. Po prostu jedna straszna rzecz przykra mi się w życiu zdarzyła. I teraz od tej chwili jestem samotny. No cóż, jutro, jak mnie poprosicie, jedna osoba, to będzie ostatni, jakby, jak jedna osoba mnie poprosi, to może zrobię film, albo dwie, trzy i zachęcajcie ich, żeby tutaj... Czemu się śmieję? Bo nie mogę nagrywać już filmów. No i Chciałem tylko wam podziękować za to, co dla mnie zrobiliście, że subskrybowaliście mój kanał, do końca mnie wspieraliście, żebym dobił to 347 subskrypcji na Dabster Scooter. Tutaj mam 14, mam nadzieję, że mi wbije do tego czasu, jak nie wiem, może kiedy znów zacznę <clears throat> nagrywać na YouTube'a, ale na razie to kończę. Więc teraz możecie mi zadawać jakieś pytania albo wyzwania, ale wolę pytania. Misiek Fortnite. O co tą emotą chodzi? Rozumiecie, ja też mam ciężko pod górkę z tą nogą całą. Zadawajcie jakieś pytania. Dawajcie łapki w górę, udostępniajcie. Jak leci? Ciężko nawet. Jeżeli chodzi o naukę, to nie lubię się uczyć. A jeżeli chodzi o, jakby ci to powiedzieć, o samą naukę, no to źle. <clears throat> Ale ogólnie to słabo leci mi z tą kostką. Całe moje życie teraz słabo. Ja też nie lubię się uczyć. Czy masz dziewczynę? Teraz mi zadałeś pytanie pod górkę, bo część ludzi wie, a część nie wie. I gdybym teraz to wyjawił, ta dziewczyna byłaby na mnie zła, a później mógłbym ją stracić, więc na razie jedynie co ci mogę powiedzieć, to nie. Czy ona ogląda? Jest jedna osoba, ale możesz jej to udostępnić, jeżeli masz jej numer. Napisz, czy masz jej numer. Bo ty mnie przecież znasz, ale proszę, żeby ta osoba tego nie oglądała. Nie masz? No dobra. Wyślę ci. I zaraz do was wrócę. Zaraz ci to wyślę.
Więc możesz zadawać pytania. Oglądajcie moje filmy i wszystko. Wiecie co. Sam nie wiem, czy płakać, czy się cieszyć z tego powodu. Napiszcie mi w komentarzach, co wolicie. Ja wam przypnę serduszko. <clears throat> Licznik subskrypcji. Jest fajny. Strasznie fajny. No. To zrobię jeszcze jedną zaraz rzecz. Zaraz znów wrócimy do live'a, na razie to muszę skończyć.